I siemaneczko widzowie, i na tym odcineczku będziemy razem z wami przechodzić Tower of Slap, nie wiem jak się to nazywa, ale... O, sorki! Widzkę tutaj ten. No, nie chciałam przecież... No, co, no, <laughs> jak ja latam, no już mi coś tam chce kupić, żebym to kupiła. Dobra, my stąd idziemy. Widzko napisałam, że ja nagrywam i po prostu kiedy nagrywam, tutaj mamy drabinkę w ogóle. W ogóle napisałam, że nie będę odpisywać, dlatego, bo kiedy na przykład patrzę na to tam one piszą, to potem po prostu jest tak, że skupiam się na tym i nie mogę do końca powiedzieć, co ja chciałam powiedzieć, więc w sumie tak będę raczej się tak skupiać, no. Ale postaram się jak najbardziej... O, już na zielonym. A nie, raczej nie na zielonym. Postaram się, widzowie, dla was się w ogóle nie zaraz. Już 9 wiadomości, ja nie mogę. No ale dobra, widzowie, tam widzkom napisałam, że jeśli będą się pytać widzki, czy nagrywam, to żeby odpisały, bo ja nic nie odpisuję po prostu i tak będzie... To trzeba przeskakiwać. Jak ja to mam przeskoczyć? Ja już dawno nie grałam w taki tych, tylko na tablecie. Na tablecie <laughs> grałam, ale to... No, więc na komputerze już dawno nie grałam. Hop. Jeśli ja teraz padnę przez kogoś, to po prostu będę smutna. <laughs> Chyba. W sumie nie, widzowie, ale mnie to w sumie nie za bardzo będzie chyba. Już mnie ręka naprawdę boli. Już mnie ręka, ała, ręka mnie boli. Naprawdę dawno nie grałam na komputerze. Tylko na tablecie grałam, bo mi na tablecie wygodniej, ale na tablecie w ogóle się nie... O nie, nie gadajcie, że oni tam będą teraz trollować. No nie. Dobra, sprawdźmy. No taki myślałam. Tam będą trollować. No jak ja mam teraz to przejść? Proszę mi powiedzieć. Bo ja widziałam na YouTubie, że tutaj tak przeskakiwali, ale ja nie wiem, czy ja tak umiem. A spadła tam dziewczyna, no więc może ja tak właśnie chcę... No wszyscy tam spadają, więc może ja chcę się tak spróbować, w sumie wątpię. Czy oni tam ten? Dobrze mu tak, brawo dziewczyna. A nie. Raczej nie. Dobra. Czyli to tak się robiło, że tak się skacze i tak się robiło. Więc o, w ogóle ona ma moją koszuleczkę wielkanocną. Patrzcie, jaka piękna, ulala.
O nie, biedna ona. Dobra, próbujemy. Robiło się jakoś tak? No nie no, mówię. Ła, ła, ła. Ona nie będzie. Czekaj, zobaczmy sobie. Czułem do ciebie, że chronimy Winkę. Winka, Winka. Winka, please, no. Ona nie będzie pisać Winka. Ludzie, przestańcie. Nagrywasz, nagrywa, tak? Nagrywa Winka. Hejka, Winka, nagrywasz Winka, pozdrowisz Babalo, Zosia, pozdrawiam. Jak nagrywa, piszemy, że nagrywa slepa. Jak to, to głucha jak coś. Jak tak, to głucha jak coś. Everyone is pushing me. Pozdrowisz? Pozdrawiam ciebie, Kinga. <laughs> Tak, Kinga, pozdrawiam ciebie. No ja właśnie lubię tych ludzi, którzy po prostu tam stoją i po prostu przeszkadzają w przejściu. No i jeszcze padam do dodatku. Dobra, widzowie, będziemy próbować tak. Będziemy tutaj sobie próbować po prostu przechodzić. Goodbye. Ui, ui. Ona chce mnie dogonić. Ona chce mnie dogonić i mi ten. Oj, nie, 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 z Winką tak nie będzie. Nie, nie, nie. <laughs> O, tutaj jest. Kinga. <laughs> Hop, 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 hop. La, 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 la. La, la. Wow! Przyciskam spację. Ło, ale tam się świeci, wow. Ta dziewczyna, ona chce trollować, jak widziałam jej łapkę. Łapkę. Rączkę w rękawiczce, więc no. Widzę w ogóle, ja zawsze kiedy będę nagrywać, to ja nie będę odpisywać, bo to po prostu mi jest łatwiej grać, nagrywać, <laughs> mówić i wszystko w ogóle, wszystko. Więc no. Mam nadzieję, że to wam nie zaszkodzi i nie będziecie na mnie źli, ale po prostu mi jest tak łatwiej. Tak jest. <laughs> Po prostu się śpieszę, dobra. Z tej chwili się po prostu nie śpieszymy. O. Jakoś tak robią, że tak, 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 tak i wtedy są już tam, tam, tam. Ale jak widać, ja tak nie umiem. W sumie oni robią to jakby... Ja umiem tak, że do góry, a oni tam na dół to robili. Znaczy, no, w drugą stronę jakby tak by robili. Jakby w prawą czy lewą stronę, więc no. O, fanka Winki. O, poczekała na mnie, ale fajnie. Ojej, oj, boję się, boję się. Dobra, udało się jej przejść. No to ja teraz też idę. Nie, proszę, nie. No i takie myślałam, że to zrobi. No ale to jest takie niefajne.
I co ja mam teraz robić? Co ja mam teraz robić z tymi ludźmi? Dobra, idziemy sobie tam. Zaraz my będziemy kogoś klapać. <laughs> Klapać! Co tam znowu piszą? Bla, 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 bla. Ech. W ogóle moje rękawki usunęli, co jest giga niefajne. No. Z tą rączką w ogóle nie jest wygodnie skakać i w ogóle nie jest wygodnie. Więc no i sobie tym, tung tung sahur. <laughs> Tung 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 sahur. Dobra, hop, hop, hop. No, dobra. Niech będzie, niech będzie. Sobie musimy to... Dobra. To po prostu się nie śpieszymy. No, nareszcie się udało. W ogóle ja ciągle przechodzę z shiftem, bo shift jest dla mnie najważniejszy w takich towerach, <laughs> można tak powiedzieć, czyli w różnych Tower of Hell albo w różnych takich obby, czyli obby. Bardzo mi jest to po prostu łatwo przechodzić z shiftem. Więc no, na przykład tam przeskakiwałam, to mi jest o wiele łatwiej ze shiftem, bo jeśli by nie shift, to bym tego po prostu może nie bym nawet nie przeszła. Wow, jak ona to zrobiła? Nie, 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 nie. Nie, ja się boję. Nie! Proszę, nie, nie. A to moja wicka chyba. Tak, to jest... Wow, ja ci zaraz dam. No, Musimy ją wywalić. Winka, idź. Jak ja mam iść, jeśli ona tam będzie ciągle ten? O, nie ma jej. Dobra, udało się. Dawajcie, dawajcie. Chodź, dawaj, idź. Chodź, na razie jej tu nie ma. A to w ogóle znika. <gasps> Dzięki. Proszę, nie ma za co. A to w ogóle znika. O nie. Dobra. Czekać, bo mi tutaj telefon dzynka. <laughs> Ehehehe. Dobra, ja się boję, ale idę. Idę tu. Hop, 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 hop. O! O ty! <laughs> Jaka mądra kupiła sobie dywanik i teraz po prostu sobie po prostu ten lata. No po prostu.
No. <laughs> Ciekawe, ciekawe. Uff, myślałam, że jeszcze teraz spadnę. Nie, po prostu ja bym sobie może jakby... Nie wiem, czy bym sobie kupowała, po prostu też mnie nie stać, więc... Ale ciekawy bekonik. Fioletowy taki bacon. Bardzo ciekawy! Okej. On fioletowy bacon nie chce, niestety spadł, ale my... Ale ja jeszcze żyję, widzowie, co mnie bardzo... Czemu nie można tam skoczyć? O, niedziałająca ta drabinka. Bardzo przykro. 35 wiadomości. No to tam te widzki piszą. Wow. Wow. Hop, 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 hop. No teraz, jeśli ja teraz spadnę... O, dobra, spróbuję tutaj. Czemu spadłem? Byłam już tak daleko. Ja nie mogę. Ach, ja nie mogę. No przecież to jest takie ciężkie. Co tam one w ogóle piszą? Dobra, patrzymy. Ała. A jak wysoko Winka pozdrowisz? Tina Smile pozdrawiam. Winka, gramy w martwe szyny. Winka nie odpisuje. Winka idź, hej Winka, hejka Winka, hej Winka, pa Winka. <laughs> Kurczę, Winka nie odpisuje jak coś. Hejka Winka, aha, a Winka czasami nie odpisuje. Mówiła, że nagrywanie nie będzie odpisywać jak coś. No. Co? O ty. No nie, no czemu wy to mi robicie? Tu czytam wasze te. A teraz? Tak. Winka teraz nagrywa. Mówiłam o teleszczu. O który odcinek Winka nagrywa? Nie, nie dało się. Na nią! Sorki. <laughs> No, nie udaje się, nie mogę. Ła! Dobra, Boże ci za grangeniki. Co? Za grunca? No to widzowie, już będziemy kończyć, więc subskrybujcie kanał, dajcie.
Winusia! Winka!
Słucham!
Winka?
No, słucham, co się stało?
To serio ty?
No a kto jeszcze może to być? No oczywiście, że to ja. <laughs> I teraz nagrywam w ogóle, więc jesteś na odcinku.
Dziękuję.
Proszę bardzo. No.
Mam ładny skin?
<laughs> Jeszcze raz?
Mam ładny skin?
Tak.
Winka, jakimś cudem zostałam 66 robusów.
60, 66? 66?
Tak.
A to jest no. Czemu kiedy oni kiedy mnie popychają, to jakoś to działa. Kiedy ja ich próbuję, to już nie działa. No to coś tu nie gra, no.
<laughs>
Zepsuta jakaś gra, chyba tak, no.
Winka. Winka, chodź, bo oni ci nie dają spokoju. Chodź, Winka, chodź.
No ja idę.
Winka.
Uciekam od nich.
Winka,
To ja już będę kończyć, nagrywać i jeśli chcesz, to możemy nagrać coś jeszcze, jeśli chcesz. Co chcesz? Co byś chciał zobaczyć na moim kanale?
M2.
Dobra, to teraz możesz do mnie dołączyć. Ła.
Dobra. No dobra, Winka.
To pa.
Pa.
No, widzowie, bardzo fajnie się rozmawiało z Wicką, więc widzimy się w następnym odcineczku.
Słucham? Co Winka chciałaś powiedzieć?
Pa, pa.